Witam wszystkich miłośników drobnej egzotyki w nowym materiale na kanale. Dzisiaj mamy niedzielę, korzystając z tego, że jest ładna pogoda, postanowiłem się nagrać Wam odcinek i pochwalić się, co tam nowego w wolierze. Ale korzystając z okazji, nowy widzu, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to. Niebawem na 500 subskrypcji będzie konkurs. Brakuje już nam ich tylko 25, także zachęcam wszystkich do zostawienia suba, jak i łapki. Komentarze pod filmami również są mile widziane. Ale wracając już do tematu, pokażę Wam, co tam ciekawego w wolierce. A więc tutaj mamy samiczka amadynki. Teraz jest na wolierze. Samczyk aktualnie teraz, nie wiem, czy będzie widać, pewnie nie, tam w koszyczku wysiaduje jajeczka. Także amadynki w końcu zdecydowały się zasiąść na jajkach. Młodzież od zeberek jest poza budką. Tutaj na pierwszym planie mamy młode po samczyku czarnolicym i samiczce czarnopierśnej. Wygrzewają się teraz ładnie tutaj na słonku, siedzą sobie. Jeden z nich jest taki jaśniutki. O, teraz go widać. Będą to prawdopodobnie wszystko samiczki, aczkolwiek zobaczymy jeszcze, jak się wybarwi. Po czarnopierśnych jeszcze nic nie miałem, ale wyglądają tak jak samica. Tutaj od dwa pierwsze od lewej również są młodymi po tej parce. Ten z prawej strony to jest natomiast samczyk po samiczce białej, białym tym szeku i samcu czarnolicym blackface'ie. A tutaj na dole siedzi także samczyk młody. Ojcem tego samczyka jest samczyk szek i samiczka cynamonka. Mewki również tutaj już się fajnie zadomowiły w wolierce. Dobrze sobie tutaj radzą, latają, zwiedzają, szukają sobie prawdopodobnie miejsca do gniazdowania, bo interesują się już materiałem do budowy gniazda. Także myślę, że już w niedługim czasie coś z tego może być. Także czasem wspierają tą oto parkę i dokarmiają młode zeberki, które są tutaj poza gniazdem akurat teraz. Teraz właśnie widać tutaj tą młodzież dość, dość fajnie, jak są nietypowo od innych zeberek w ten sposób, że nie, samiczki czarnopierśne nie posiadają łezek. Na wcześniejszym filmie wprowadziłem Was w błąd, powiedziałem, że jest to samiczka rudopierśna. Sam po prostu zostałem w taki błąd wprowadzony, aczkolwiek na jednej z grup ktoś sprostował mi tę informację, powiedział, że jest to samiczka czarnopierśna i teraz należałoby to sprostować w filmie, dlatego dzisiaj o tym mówię. Także nie mam samiczki rudopierśnej, mam samiczkę czarnopierśną i po niej młoda, ojcem ich jest samiec czarnolicy.
O, tutaj akurat ta parka jest sobie w karmniczku. Samczyk właśnie odskoczył, samiczka tutaj jeszcze sobie dziubie. Na grupie, kto jest na grupie na Facebooku, mógł zauważyć, ostatnio był filmik z zeberki w slow motion i akurat ta parka jak ładnie leci, startuje sobie. Było fajnie widać. W tej tutaj półotwartej budce, gdzie teraz siedzi samczyk kanarka, tam widzicie ładnie tak uwite dość gniazdko. Już zaczyna coś się dziać i robi to samiczka kanarka. Też chciałem Wam powiedzieć, że tutaj, oto obok teraz w tej oto klatce znajduje się biało-niebieskie obłoczki parka. Mała zmiana, ta parka teraz obecnie tutaj trafiła, ponieważ ta parka, będąc w tamtej klatce z resztą papug, bardzo fajnie same się dobrały w parkę. Dzisiaj, gdy je wpuściłem, już wykazywały nawet zainteresowanie budką. Także myślę, że coś z tego w niedługim czasie może być. Są dość fajne, ładne, mówię, w kolorze nieba, takie dwa obłoczki biało-niebieskie. Ten niebieski taki turkusowy miejscami jest, fajne szeki. Spodziewam się po nich dość ciekawych młodych, które później będzie można mieszać z resztą papużek, z resztą kolorystyki, która gdzieś tam u nas spodziewam się, że będzie dość fajna, ciekawa, ponieważ staram się tak dobierać ptaki. No i korzystając z okazji przejdźmy do parki tej tutaj, co jest. Mamy tutaj nasz samczyk tęczowy, samiczka to taka zielona. Ma jakieś takie delikatne przebarwienia na brzuchu, na piersi, takie jakieś łatki, czasem zauważalne, być może coś z szarości, tak jakby. Spodziewam się, że też może być coś tutaj fajnego. One tutaj już, jak Wam wspominałem ostatnio, Wam pokażę, też nie sprzątam im na razie, nie chcę ich niepokoić, ponieważ już wygrzebały z budki troszkę wiór. Samiczka robi porządki, szykuje się tam, także nie chcę ich tutaj niepokoić, straszyć, żeby czasem nie porzuciły, nie zniechęciły się do lęgowania, ponieważ z niecierpliwością wyczekuję pierwszych młodych falek, w ogóle pierwszych jajek falek w hodowli po dość, dość długiej przerwie, bo falistych dość dawno już nie rozmnażałem. Korzystając z tego, że jest ładna pogodka, papuczki mnichy zapoznają się. Są aktualnie teraz na zewnątrz. Pokażę Wam, co tam u nich, jak tam u nich. No i tutaj mamy, o, są nasze cudaki. Lucjan i Leon. Tak, Lucjanek. Cześć Lucjanek, przywitaj się. Leon. Ala. Ala. Brawo, ładnie. Jak widać, Gadają sobie dalej, <laughs> tak jak gadały. O, tutaj te ich krzyki. I tutaj przez siateczkę z nimi razem zapoznaje się nasz Rupercik. Przez kratki jeszcze, żeby to przystawione papugi do siebie. Wcześniej to były krzyki, dość agresywnie te moje dwa cudaki podchodziły do tego. Teraz już jest to zauważalna zmiana. Podchodzą do siebie, próbują tak jakby nawet gadać ze sobą przez kratki. Już raz nawet Lucjan i Rupert byli w domu razem na, że tak powiem, wolnych lotach wypuszczone. Jak na razie staram się cierpliwie tutaj ze sobą zapoznawać, żeby nie popełnić jakiegoś błędu, no i nie skrzywdzić w jakiś sposób ptaków, tak? Także tutaj nasze mniszki. Teraz może przejdziemy jeszcze do falek na chwilkę. Tutaj faleczki nasze. Samczyk niebieski jest tutaj z powrotem z nimi. Tutaj nasz diamencik. Samczyk ten szaro-żółty. Samczyk zielony, standardowy. Samczyk zielony, tutaj taki jasnoskrzydły. Jak i samiczka niebieska. Aczkolwiek ta samiczka to jest ta samiczka z wadą, z przyrośniętym dziobkiem, jak i takimi troszkę krzywymi palcami, no ale taka papuga także tutaj miejsce swoje znajduje u mnie. I do tych samczyków, które tutaj są, będę starał się pokombinować jakieś fajne samiczki. Chciałbym jakąś fioletową skombinować, coś lutino i być może jakąś para niebieską albo tęczową, ponieważ takich ptaków jeszcze nie mam, a chcę, żeby różnorodność kolorystyczna wśród falek, korzystając z tego, że jest ich dość dużo mutacji i dość fajnie można kombinować. Chciałbym posiąść kilka takich ciekawych i spróbować coś fajnego wyhodować. Mam nadzieję, że za jakiś czas nam się to uda. Aczkolwiek nie jest teraz łatwo znaleźć samiczki. Ładne samiczki, że tak powiem, bo jakieś takie zwykłe być może tam się trafiają. Jak ja jestem cierpliwy, jeżeli o to chodzi. Staram się coś upolować, tak jak ten samczyk właśnie, który tutaj jest ten żółto-szary. Trafił się i nie mogłem się mu oprzeć po prostu. Aczkolwiek z falek jestem zadowolony, dość fajnie poubarwiane są. Może przejdźmy teraz dalej jeszcze do wolierki. No, idąc do wolierki, podchodząc, właśnie widać, jak teraz tam zainteresowanie budką wykazuje samczyk.
Samiczka również tam zagląda. Korzystając z tej chwili okazji, że akurat siedział, chciałem wam pokazać. Ale wracając już z powrotem do wolierki. Ptaszki mają się dobrze. Tutaj mamy jajeczka. Tutaj mamy jajeczka. Tam mamy jajeczka. I tutaj mamy jajeczka. Tutaj mamy młode. O, teraz widać, tam się wychyla. Są, jak dobrze widzę, dwa szeki. Jeden chyba standard, jeden standard już z tej budki wyszedł. O, teraz kogutek depcze kurkę. Tak właśnie oto wygląda. Udało się złapać deptanie przez kogutka przepiórki chińskiej swojej kurki. No, udało się uwiecznić ten moment. <laughs> Ale o czym ja to mówiłem i przez to wszystko zgubiłem teraz wątek. A przepiórki dalej korzystają. Jak widać, samczyk jest dość, dość jurny i płodny przede wszystkim, także spodziewam się też, że niedługo, niedługo zasiądą na jajeczka i będziemy mogli się cieszyć młodymi przepióreczkami hasającymi po wolierce. Tutaj teraz, jak słychać, kanareczki ciągle dają czadu. Teraz tutaj nam pieje ten nasz tutaj koroniasty samczyk. Reszta gdzieś tutaj mi się teraz schowała. O, jest tutaj samczyk, samiczka, tutaj samczyk onyks i samczyk żółty. Nasze śpiewaki. Jeszcze ostatni rzut oka na ptaki i będę powoli chyba kończył. Zapraszam wszystkich jak zwykle do dołączenia do grupy. Linki znajdziecie w opisie pod materiałem, jak również link do zrzutki, którą założyłem jakiś czas temu, jak i link do wsparcia kanału, jeżeli ktoś by chciał i miał ochotę. Zapraszam serdecznie. To byłoby tyle. Pozdrawiam wszystkich. Życzę miłej niedzieli i do usłyszenia. Hej!